Hmm. Ech. Dobra kawa o poranku.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Cześć, z tej strony Oliwia z GambitTV. Dzisiaj to ja opowiadam Wam o grach, abyście nie kupowali ich w ciemno. Słuchajcie, jak poranna kawa, to nie może być nic innego na stole, jak informacje i opowiadanie o kawie z kapibarą. Kawa z kapibarą u nas wydana przez Alis Games. Alis Games też podesłało nam tą e, grę do recenzji, za co bardzo Wam dziękujemy. Kawa z kapibarą, karcianka, e, prosta, przyjemna, o prowadzeniu kawiarni. Swojej kawiarni, e, gdzie za ladą stoi nasza tematyczna kapibara. E, staramy się stworzyć najlepszą restaurację, gdzie podajemy kawy, herbaty, przekąski, no masę różnych fajnych rzeczy. I oczywiście robimy to po to, żeby być najlepszą kawiarnią, czyli żebyśmy mieli jak najwięcej specyficznych gości, żebyśmy mieli jak najwięcej stałych bywalców i żeby jak najwięcej nasza kawiarnia zarabiała. No to co? Przejdźmy do stołu, aby pokazać Wam, jak się gra w to cudo. No dobra, w takim razie, co znajduje się w środku pudełka kawy z kapibarą i jak w nią grać? No to zacznijmy od tego, że w pudełku e, znajdują się oczywiście instrukcja, monety, którymi będziemy płacić za karty, no i trzy rodzaje kart. Po pierwsze karty lady z takim rewersem. A tutaj kolejne. Karty, które będziemy rozdawać naszym graczom, czyli nasze e, kapibary, nasi właściciele, oraz karty specjalnych gości. Dobra, ja przygotuję rozgrywkę i zaraz Wam wytłumaczę zasady. Dobra, tak wygląda mniej więcej przygotowana rozgrywka. Ja Wam pokażę tylko od strony jednego gracza, ale u góry tasujemy karty specjalnych gości. Z tych kart wyciągamy tylko pięciu, tak jak widzicie, specjalnych gości i układamy je ich na stole. Poniżej mamy talię lady. Talię tasujemy, wykładamy cztery karty i rozdajemy każdemu z graczy po trzy karty. Dodatkowo każdy z graczy ma wylosowanego swojego baristę, swoją główną kapibarę i otrzymuje siedem monet. Jak wygląda rozgrywka? W swojej turze e, każdy z graczy może zagrać jedną ze swoich kart.
Karty zagrywamy w celu rozszerzenia swojej kawiarni, aby mieć więcej produktów, bądź zagrywamy po to, aby zdobyć pieniądze za obsłużenie klientów lub żeby zdobyć tego klienta jako stałego bywalca. Co znajduje się na poszczególnych kartach? Zaczynając od karty naszego e, baristy, mamy tak naprawdę informację, jaki produkt e, mamy w swojej kawiarni od samego początku. W, w przypadku tej karty jest to herbata. E, karty są cztery, dwie karty mają właśnie herbatę, dwie kawy, więc każdy gdzieś tam zaczyna z jedną z tych dwóch rzeczy. Nazwę oraz informację, gdzie będziemy zbierać stałych bywalców, e, którzy będą dawać nam cztery punkty. Karty specjalnych gości mają jakieś oczekiwania. Te oczekiwania, jeżeli spełnimy, dostaniemy na koniec gry dodatkowe punkty. Na przykład Abuela potrzebuje empadany i yerby mate. Wtedy dostaniemy sześć punktów. Czyli jest to kapibara, która nie potrzebuje po prostu herbaty i po prostu jakiejś kanapki, tylko potrzebuje konkretnego rodzaju. Krytyk kulinarny będzie chciał, żeby w naszym e, sklepie, w naszej kawiarni były trzy różne wystroje. I tak każdy z graczy e, będzie mógł spełnić różne wymagania, aby zdobyć od nich te punkty. No i oczywiście najważniejsze, czyli nasze lady. E, jeżeli zagramy kartę z ręki, to potem dobieramy e, jedną z odkrytych kart, chyba że jakaś karta będzie mówiła nam o akcji specjalnej. No dobra, ale co znajduje się na kartach? Jak to działa? O czym świadczą pewne symbole? Więc od początku. Po pierwsze, mamy symbol, jaki to jest rodzaj. Jeżeli mamy na takim pomarańczowym, może to być kawa, herbata, kanapka, zupa, ciasto, e, ewentualnie e, jeżeli będzie to właśnie na e, zielonym, będzie to jakiś wystrój, tak jak tutaj. O, to są wystroje. Tych wystroi są trzy, e, trzy różne, więc wszystko będzie widoczne. Dodatkowo pod spodem mamy koszt karty. Jeżeli chcemy ją zagrać do swojej lady, żeby mieć ją w swojej ofercie, musimy zapłacić taką liczbę kasy. Dodatkowo, tak jak widzicie, mam akurat empadanę, którą jest, która jest potrzebna do abueli, czyli dokładnie tej, ten rodzaj kanapki ona chce, żeby był w naszej mm, kawiarni, abyśmy dostali za nią punkty na koniec gry.
Punkty za kartę, jeżeli jest w naszej kawiarni, tyle punktów dostaniemy. Ta karta też ma akcję specjalną, czyli po zagraniu e, mogę wykonać tą akcję i zarabiam na przykład tutaj jedną monetę za każdego klienta na witrynie, który ma ochotę na dowolną kanapkę. Zaraz wam powiem, jak się to rozpatruje. No i na, na samym dole mam informację, co bym musiała dać klientowi, aby tą kartę, że tak powiem, sprzedać. Czyli jeżeli nie zagrywam tej karty do swojej lady, ale zagrywam spełniając oczekiwania klienta, to jeżeli mam te konkretne symbole, herbatę i kanapki, dostanę po jednej monecie. Z tym, że akurat tu Wam pokazuję kartę, która ma już przy herbacie serduszko. E, jak zauważyliście, ta osoba potrzebuje dwóch kanapek, czyli muszę mieć w swojej kawiarni dwie osobne karty właśnie z tym symbolem. Wtedy dostanę dwie monety, ale ta osoba też chce herbatę, czyli no tutaj w tym przypadku mój kapibarista ma tą herbatę, więc mogłabym dostać za nią monetę. Ale jeżeli jest serduszko, tak jak widzicie, e, przy danej, e, danym przedmiocie, który chce klient, to dostaniemy monetę za każdą herbatę, którą w kawiarni mamy. Czyli jeżeli byśmy mieli pięć ikonek herbat, to dostałabym pięć monet. Dodatkowo na końcu każdy klient ma informację o tym, jaki wystrój preferuje. I ten wystrój jest nam potrzebny, aby klient, czyli ta karta, stał się naszym stałym bywalcem. Jeżeli w moim, w mojej kawiarni byłaby e, karta z takim symbolem, to mogę wrzucić tę kartę pod moją kapibarę i taka, ten klient staje się stałym bywalcem. Aby grę zakończyć, musimy zebrać trzech stałych bywalców. W wypadku y, gry dwuosobowej czterech. Wtedy odpala się koniec gry, dogrywamy do końca i rozpatrujemy punkty. Tak jak powiedziałam, właśnie ta akcja specjalna z tej karty mówi o tym, że dostanę dodatkową monetę, jak zagram sobie tą kartę e, za każdą kanapkę. Czyli patrzę wtedy, ile osób tutaj chce kanapkę i za każdą, za każdy symbol kanapki dostanę jedną monetę. Na koniec swojej tury, jak zagram kartę, tak jak mówiłam, dobieram y, nową z odkrytych I odsłaniamy kolejną kartę. I tak sobie gramy do momentu, aż właśnie jedna z osób nie uzbiera e, trzech stałych bywalców. I potem liczymy punkty. Z czego liczymy punkty? Są cztery elementy, za które liczymy punkty. Każde dwie monety to jest jeden punkt. Punkty z e, naszych kart. Punkty za stałych bywalców. No i na koniec rozpatrujemy, czy spełniliśmy warunki do specjalnych gości. E, co jest ważne, niektóre karty, tak jak widzicie tutaj, mają informację, że punkty to znak zapytania. I ona nie ma specjalnej mocy, ale ma informację, za co na koniec gry dostanie punkty. Czyli za każdy rodzaj herbaty, poza herbatą, którą mamy e, tutaj. I tutaj najlepiej mieć zawsze różne herbaty, czyli trzeba e, zagrywać karty z tą ikonką, ale żeby to już nie była czarna herbata, tylko inna. No dobra. Tak naprawdę wiecie, jak mniej więcej gra się w kawę z kapibarą. Jest to naprawdę prosty tytuł, więc tych zasad też nie ma nie wiadomo jak wiele. No to może przejdźmy do podsumowania.
Kanał GambitTV jest wspierany przez Mepel, sklep z grami planszowymi z Katowic. Zacne gry, zacne ceny, po prostu zacny sklep.
No dobra, wiecie już, jak wygląda w środku gierka, jak się w nią gra, więc czas y, chyba po- powiedzieć Wam, co ogólnie o niej myślę, y, jakie są moje spostrzeżenia na temat tego tytułu, co mi się w niej podoba, co mi się w niej nie podoba i taką ogólną ocenę. Więc zacznijmy oczywiście od y, rzeczy, które mi się w niej na pewno podobają. Słuchajcie, gra przede wszystkim ma piękną oprawę graficzną. Według mnie grafiki, które w niej są, są naprawdę piękne. Ja w ogóle lubię taki styl graficzny, więc naprawdę mi odpowiada. Eee, I nie miałabym się tu do czego przyczepić. Jest klimatyczna, te wszystkie przekąski, które mamy, e, kawy, herbaty, naprawdę bardzo ładnie są zilustrowane i po prostu to ładnie na stole też wygląda. I umówmy się, dla wielu osób estetyka graficzna też jest ważna przy wyborze gier, bo na przykład lubią ładnie graficznie stworzone arty, lubią ładnie e, wyglądającą na stole, nawet do zdjęć e, grę. Po drugie, jest to prosta gra. Naprawdę prosta, przyjemna do wytłumaczenia gra. I owszem, jest to gra zarówno dla zaawansowanych graczy, którzy grają w różne cięższe tytuły, jako, nie wiem, lightowy przerywnik, jako coś, co możemy szybko parę razy zagrać, Jako taka po prostu na luźne do posiedzenia gierka, która nie wymaga od nas nie wiadomo e, ile e, nauki, ile tłumaczenia zasad, bo jest po prostu przyjemna i prosta. A zarówno dla nowych osób, które dopiero uczą się grać w jakieś gry planszowe, jest to karcianka, która pozwala na e, przedstawienie zarządzania pewnymi e, cechami, celami, które mamy. E, uczy też, pokazuje, może nie uczy, ale pokazuje jej, co możemy w grach już robić, e, że to nie jest tylko rzuć kostką, przesuń pionek, ale właśnie e, mam trzy karty na ręce, to ja decyduję, czy dorzucam je, płacę za nie, żeby mieć je w swojej kawiarni, czy wolę, nie wiem, poświęcić tą jedną kartę, mimo że zdobędę, nie wiem, jeden pieniążek, tylko po to, e, bo mam na ręce lepszą kartę, która mi da na koniec więcej punktów, więcej kombinowania i więcej możliwości. Proste zasady, e, szybkie wytłumaczenie i naprawdę e, fajnie e, można spędzić czas i z nowymi graczami, i z zaawansowanymi. Dodatkowo trzecia rzecz, to pudełko nie jest duże. Naprawdę, to jest malutkie pudełko, które y, no może nie do każdej damskiej torebki się zmieści, y, ale ja już wielokrotnie mam troszeczkę takie dłuższe torebki, mimo że małe, y, to na posiedzenia w pubie też brałam kawę z kapibarą, bo się zmieściła do torebki razem z trzema jeszcze, co prawda mniejszymi tytułami, ale dalej cztery gry w torebce, w tym kawa z kapibarą i możecie iść, jechać gdziekolwiek, nie potrzebujecie nie wiadomo jakiej dużej torby, możecie to zabrać ze sobą tak naprawdę wszędzie. No, po prostu gra wydaje się ideał, tak? Jest prosta, ładna. Czy coś może być w niej nie tak? No i słuchajcie, e, oczywiście może być coś nie tak w, w takim e, tytule e, i do tego właśnie teraz przejdziemy. Są rzeczy, które w tej grze trochę mnie denerwują. W sensie denerwują to może jest złe określenie, ale po pierwsze, niby liczymy tylko cztery e, rzeczy, jeśli chodzi o punktację, bo liczymy e, ilość mo- monet, e, liczymy ile mamy stałych bywalców u siebie, e, punkty z rzeczy w kawiarni oraz mm, specjalnych gości. Niby cztery, ale to są aż cztery. Bo jak przeliczenie sobie kasy i stałych bywalców to jest proste, bo cały czas to widzisz, tak na przykład moim zdaniem e, liczenie e, rzeczy w kawiarni, gdzie są karty ze znakiem zapytania, które zależą od, nie wiem, innej karty albo od tego, ile konkretnych kart zbierzemy, To trzeba zapamiętać. Teraz jak ktoś nowy was zapyta, ej, bo ja w sumie nie wiem, czy dobrze policzyłem, więc zaczynasz liczyć jego, potem liczysz znowu swoje. Czego mi brakuje? Brakuje mi notesu. I to jest pierdoła. I ja wiem, że to jest pierdoła, bo możesz wziąć sobie kartkę i możesz to zapisać, ale już tyle gier nas gdzieś tam przyzwyczaiło do tego, że nawet te kilka rzeczy zapisuje się w tej notat-, no, tym notesie punktowym, że ten notes, taki nawet mały, nie wiem, dwustronne kartki, cokolwiek, naprawdę by się przydał w tej kawie z kapibarą, bo ułatwia życie. I owszem, każdy może coś liczyć w telefonie i tak dalej, spoko, luz. Jakby to, to nie jest coś, co naprawdę mm, bardzo źle wpływa na tą grę. Po prostu według mnie przy takich prostych tytułach, szczególnie, że jeżeli staramy się trafić do nowych ludzi, to jest coś, co fajnie by się sprawdziło, no bo oni sobie zobaczą, że mogą sobie zapisać te punkty, nic im nie umknie, nigdzie się nie pomylą, nie będą się frustrować, że o, policzyli raz, komuś pomogli i potem liczą swoje na nowo, bo rzeczywiście przy liczeniu rzeczy z lady, które mamy, tych punktów się robi sporo i dodatkowo później sprawdzamy po kolei każdego ze stałych, nie ze stałych bywalców, przepraszam, tylko z tych specjalnych gości, tak? Więc rozpatrujemy, czy ktoś ma to i to, okej, to ty masz sześć punktów, ty nie masz, ty też masz sześć punktów. No i kolejny, nie? Więc tych sześć punktów nawet możemy cztery razy zdobyć. Więc fajnie, żeby to sobie zapisać, że rzeczywiście tyle punktów ktoś miał, a nie, że potem będzie, no chyba miałem tyle. <clears throat> I to nie jest, tak jak mówię, nie jest to nic dużego, ale fajnie jakby się w tej grze po prostu znalazło. Druga rzecz, która mnie troszeczkę tak zdezorientowała, jeśli chodzi o fajność tej gry. Miałam sytuację, gdzie zagrałam mm, ze, z takimi osobami mocno grającymi. E, no i wytłumaczyłam te zasady, wszystko było spoko, fajnie, trzy, graliśmy w cztery osoby e, i trzy osoby rzeczywiście sobie tam e, zbierały w tej ladzie, tam wymieniały karty na jakieś pojedyncze monety, a jedna osoba w przeciągu paru rund tak sobie przyhardowała karty, że zebrała trzech stałych bywalców i w sumie zakończyła grę, gdzie każdy z nas chyba nawet miał dochodzić do pierwszego dopiero stałego bywalca gdzieś, bo chciał naprawdę rozbudować tą kawiarnię w punktach i tak dalej. A ktoś po prostu wystawił cztery rzeczy, zebrał trzech bywa- tych stałych bywalców i, i w sumie gra się skończyła. I trochę mnie to denerwuje. <laughs> W sensie, ja wiem, że to też jest losowość kart. Ja wiem, że to też nie jest tak, że ta osoba po prostu stwierdziła, że robi coś inaczej. Tylko, no takie się też ułożyły karty, ale gdzieś mam wrażenie, że fajnie jest, jak gra się w to mm, na większą rozbudowę tej kawiarni, a nie takie przyhard... przy, Język, nie? Mi się już plącze. Na takie, wiecie, przy speedrun e, w to, żeby zdobyć tych stałych bywalców i zakończyć grę. Bo no, to nie jest przyjemne. Jakby... I zdarzyło mi się to tylko raz, żeby to było coś takiego powtarzającego się. Zdarzyło mi się to tylko raz na razie. E, potem grałam też z innymi ludźmi, którzy dużo grają, mniej grają i, i tak dalej. I gdzieś to tak się nie kończyło. Więc nie wiem, czy po prostu ta osoba tak e, lubi gdzieś tam szybko dążyć do celu, żeby skończyć grę, czy, czy nie. Ale no gdzieś mi tam doskwierało, że rzeczywiście no ta mechanika zdobycia trzech, e, mechanika, <laughs> cel zdobycia po prostu trzech e, stałych bywalców e, jest taki, że jeżeli ktoś to zrobi, no to reszta chociażby chciała dużo punktów, to po prostu traci taki fan z tej rozgrywki. Jeżeli ktoś bardzo szybko skończy mm, budować sobie tam, nie wiem, trzy rzeczy, trzy różne i, i tyle, bo spełnia potem warunki. Oczywiście, no mówię, to też jest losowość kart, to też nie jest tak, że ktoś na złość nam to robi czy coś, to jest po prostu rzecz losowa. I w sumie, czy coś jeszcze mi przeszkadzało? Tak, była jedna taka rzecz. E, jedna chyba z kart, teraz nie pamiętam e, dokładnie, ale niektóre karty mm, mają tak wytłumaczone moce, w sensie moce, dodatkowe efekty, e, które prowadzą do dyskusji. <laughs> e, w sensie fajnie jakby były bardziej opisane, bo czasami się wydaje, że tak powinno działać, a nie działa i w sumie no jest takie dziwne, nie? Yy, I w sumie trzeba troszeczkę się domyśleć. Tam to są pojedyncze karty, które uważam, że można by było dopisać w instrukcji po prostu, bo pojawiają się przy nich pytania i zauważyłam, że zawsze się pojawiają pytania, yy, więc no jest to po prostu takie, no fajnie umieścić to w instrukcji, ale umówmy się, znam gry, gdzie też są e, karty opisane w instrukcji poszczególne i jedna karta, która robi najwięcej kontrowersji, nie jest opisana, <laughs> więc jakby no, to taki mój mały e, przyczep do e, ogólnej e, całości gry. No to co? No to przejdźmy do e, podsumowania ogólnego. E, Dla mnie, jak wygląda w, w skali ocena za kawę z kapibarą. A więc kawa z kapibarą dla mnie to jest osiem i pół. Bardzo mi się ta gra spodobała. Naprawdę bardzo ją polubiłam. Eee, jest na tyle przyjemna, że chcę w nią grać. Po prostu chcę w nią grać. Ona ze mną ostatnio jeździ cały czas w aucie, więc e, można <laughs> powiedzieć, że jeżeli ktoś będzie chciał zagrać coś szybkiego, fajnego, to mogę iść do auta, powiedzieć, słuchajcie, mam kawę z kapibarą, możemy grać. E, Ja naprawdę polubiłam ten tytuł. E, uważam, że jest to tytuł, który bardzo często też u mnie na stole się będzie e, pojawiał. E, w, jakby, no, no ma wszystko tak naprawdę, co ja lubię w grach, czyli to, że mogę szybko coś wytłumaczyć, możemy parę razy zagrać w ten tytuł, możemy kilka razy, nie wiem, zagrać w to, później zagrać coś innego, jak będziemy chcieli, to wrócić do tego tytułu, bo jest prosty w rozłożeniu, nie zajmuje dużo miejsca, szybko się go tłumaczy, szybko się w niego tak naprawdę gra. E, mieści się w torebce, ja go zawsze mogę zabrać, tak jak mówię, wożę go w aucie cały czas. E, wiele osób się ze mnie śmieje, że e, od miesiąca ponad wożę kawę z kapibarą w aucie i zawsze mówię, że mogę ją wyjąć i możemy w nią zagrać. E, dużo osób to bawi, no ale tak naprawdę no, jest to dobry tytuł do zabierania ze sobą, gdzie się tylko da. E, więc dla mnie to jest osiem i pół. Chętnie w nią będę grała. Czy będzie to moja kopia, czy to będzie u mnie, czy to ja zaproponuję, czy ktoś mi zaproponuje. Kawa z kapibarą jest u mnie zawsze na tak. E, drugie pytanie, czy kupiłabym kawę z kapibarą, gdyby nie y, właśnie Alis Games, które podesłało nam ją do recenzji? Tak. E, ogólnie to tak. Kawa z kapibarą to jest tytuł, który e, ja gdzieś od początku mówiłam, że sobie kupię, e, bo wychodziły dwie gry, bo wychodziła Szybka Kawka e, od G trzy i Kawa z kapibarą zaraz tam później wychodziła. I na przykład Kawa z kapibarą, może przez klimat kapibar, <laughs> może przez tematykę, gdzieś mi bardziej utkwiło w głowie i powiedziałam, że na pewno sobie ją kupię. Nieważne, czy byśmy ją dostali, czy nie. Chciałabym ten tytuł mieć u siebie. Koniec, kropka. Więc tak, kupiłabym. Co jest ważne, e, i to Wam mogę już powiedzieć, jeżeli byście chcieli kupić kawę z kapibarą, to Alis Games ogłosiło, że na chwilę obecną w magazynach jest brak. Mają przeznaczone kilka tytułów ze sobą na e, planszówki na Spodku, który jest we wrześniu, trzynastego czternastego września, e, więc tam będą mieli pewnie tą kopię jeszcze i na coś jeszcze mówili, że mają. Nie pamiętam, nie sprawdziłam, przepraszam. Natomiast e, grę możecie dalej dostać w, no, w sklepach innych internetowych, tak? Więc jeżeli będziecie chcieli, e, to warto sobie poszukać, czy gdzieś jeszcze w magazynach e, sklepów e, waszych okolicznych się znajdują, e, bo można ją jeszcze zdobyć nie przez stronę Alisów, ale właśnie e, w tych sklepach i to też Alis Games pisało. E, Więc naprawdę Wam gorąco polecam zobaczyć sobie ten tytuł na żywo <clears throat> i e, oczywiście zagrać w niego. No i oczywiście trzecie pytanie, czy gra zostaje w naszej kolekcji, tym razem w mojej kolekcji. Oczywiście, że tak, ma miejsce na półce, e, nie po tej, po tamtej stronie. E, ma miejsce na, na półce, będzie to oczywiście jak wyjdzie z samochodu, e, <laughs> na zasadzie, że już nie będzie jeździć w bagażniku ze mną, e, to oczywiście trafi na swoje miejsce na półce.
No i co? Eee, wiecie jak się gra, wiecie co o niej myślę. Zostało mi tylko wam powiedzieć, że warto jest grać w planszówki, że jest to coś, co fajnie zawsze łączy ludzi, rozwija różne umiejętności. Przede wszystkim zachęcam Was do subskrybowania tego kanału. Zachęcam Was do polubienia nas na Facebooku, Instagramie, nie wiem co tam jeszcze mamy. Jeżeli się Wam to oczywiście podoba, co robimy dla Was. Jeżeli się Wam bardzo, bardzo podoba, to gdzieś tam podobno można postawić nam wirtualną kawę. Jeszcze o tym dużo nie wiem, ale wiem, że można, gdzieś tam pewnie na dole będzie. A jeżeli się Wam tak bardzo, bardzo, bardzo nawet podoba to, co robimy, no to możecie zostać naszymi patronami na Patronite i pewnie też na dole gdzieś do tego link będzie. Więc e, oczywiście patroni mają dodatkowe fajne e, możliwości i rzeczy, które wpływają też na nasz kanał. E, więc zachęcam Was do zajrzenia nawet z ciekawości, co tam się znajduje. No i co? To tyle na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Bardzo Wam dziękuję za to, że mogę się pojawiać na tym kanale. I do zobaczenia! Trzymajcie się!